Hej wszystkim, z tej strony Niebieska Pantera, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i tak, e, przepraszam z góry, że nie było długo dosyć odcinków, bo mm, <laughs> trochę mi czas zabierało generalnie, bo te pokolonie, byłam na pokoloniach jeździeckich i <laughs> tak to się skończyło, po prostu e, nie miałam czasu mm, czegoś nagrać, ym, ale co, gdzieś miałam po prostu czas nagrać coś. E, także co? Mm, co doszło do naszej gry? Mm, dobra, dobra. Ale ja już to zrobiłam screena, nie wiem po co, ale e, mam pięćdziesiąt jeden starcoinsów, więc słuchajcie co. Mm, oj. <laughs> Ojej, co ja robię? E, czy ja już nagrywałam z tymi Anglikami? Chyba tak, nie? Tak. Dobra. To co, słuchajcie, ja już się tepam do stajni Jorvik i zaraz się widzimy. Okej, ja już jestem. Ojej, miałam się tepnąć do stajni Jorvik, okej, wiem, a musiałam zamknąć okno. Mm, ja jestem taka zapominajka. <laughs> Jeju, jestem taka dziwna. Dobra, jak już będziemy, to do was po prostu wracam. Okej, kochani, ja już jestem, więc lecimy. O, są dni otwarte Jorvik, jeju, jak ja na to długo czekałam. O ja cię, oj. <laughs> Widziałam, widziałam, co chciałam zobaczyć. O, są te lipicany, co były w zeszłym roku. No to fajnie. Aha, okej. Wiecie co, ja sobie zrobię screena, może mi tak, mm, tak, po prostu jestem przyzwyczajona. Albo dobra, może nie. Nie, po co? Mamy tu zadanka, ja już byłam. Znaczy nie byłam, tylko moja koleżanka oczywiście grała na moim koncie. Pozdrawiam również moją koleżankę. No i tak, moja koleżanka grała po prostu na moim koncie, więc widać, że zrobiła mi tu zadanka, także dziękuję. Bo nie lubię robić zadań. Ale okej. Mm. O, osiodłała mi tu konie, czy tu były? Nie, w zeszłym roku tak nie były chyba. To trzeba robiło się robić te zadanka. <laughs> O ja, ale te śliczne konie są, no one są przecudne. Ja bym sobie kupiła tego, bo on ma te skarpetki i te odmianki, o jace. O, on też jest bardzo ładny, ale nie mam starcoinsów, może dziś sobie doładuję. <laughs> A, i dzisiaj jest oferta. Także fajnie. No ale dobra, ym, coś mi koleżanka tu gadała. <gasps> O jacie! O jacie kręcę. No dobra.
Słuchajcie, i co? I tam są chyba jakieś zwierzątka. Jakie zwierzątka widzę? W zeszłym roku też były tutaj te zadania. Nie. A ja już nie pamiętam. Ojocie. I mógł... Ojo! <laughs> Oh my god, ale słodko. Czekajcie, muszę sobie pyknąć zdjęcie, bo po prostu... Jejuziu. Ale to jest cudne, słuchajcie. Muszę zacyknąć fotkę, bo... I tak, jak, e, przepraszam z góry, jak słyszycie... O Jezu, Jezu, jakie lagi! E, jak słyszycie moje psy, ale moje psy ciągle szczekają i to wiecie. A osiołka... O, ja cię kręcę! Ale osiołki są słodkie. A owieczkę? To jest owca? Tak, da się! O, O M G, o Jezu, ale to jest tak... O jacie. A krowę da się? Krówkę też można. O, świnkę też. Taka dzika. No dobra. E, no dobra, nie będę wszystkich zwierząt głaskać. No dobra, lecimy. Um, jakby ktoś chciał do naszego klubu, to tak generalnie zapraszam, ale mamy tu mało osób. E, no bo generalnie mamy tu jakoś tak nic nie napisane, bo gdzieś był stworzony, nie chciało mi się pisać, bo nie, nie miałam czasu nagrywać nic. Znaczy moja koleżanka mi stworzyła, nie? Jak już mówiłam. Dziś troszkę grałam i mm, wiem, zachwycam się, jakbym nigdy tego nie widziała, ale no jakoś tak lubię się zachwycać, jak nawet to widziałam, więc wczoraj, dzisiaj grałam, ale mega mało, po prostu tylko weszłam, zobaczyłam coś i już wyszłam, więc ja tak nie zwiedzałam, powiem wam szczerze, bo o kurczę. No, no generalnie ja tam nic nie robiłam, tylko weszłam, zalogowałam się i, no, i nic. I po prostu nic. Ale dobra, robimy zadanka. Chociaż szczerze nie chcę się robić, ale okej. Aha, to ja nawet nie czytałam. No dobra. Um, gdy Jochna zapytała mnie, czy chcę być wol... ble, ble, ble. <laughs> Okej, podczas tego wydarzenia myślałam, że gryz, gryzą mnie małpy. Okej. Małpy? Mhm.
<laughs> No dobra. E, ja nie umiem czytać. <laughs> Dobra, przeczytam. Nie, albo nie. Nie chce mi się. Nie będę czytała, bo nie umiem. Nie no, umiem, ale nie chce mi się po prostu. Dobra. Jezu, jak się wystraszyłam czegoś, myślałam, że ktoś mi wszedł do pokoju, więc ja dla, dlatego zrobiłam pauzę. Okej. Okej. Okay. Ruszaj. Wycieczka już. Oj, tak, tak, ja to kocham. Co ech? Co ech? No dobra. Um, dobra. Aha, no co mi uciekasz tu? No, a ja tobie tak uciekam. No tak niemiło, powiem szczerze. A mi trochę zimno jest. O Jezus, jak mi jest zimno. Jezu. Hmm, okej. Aha. Aha, okej. Dobra. Tak niby tego nie było. Robię pauzę. Robię pauzę. Tak nie było. Nie no dobra, nie będę się wygłupiała. Ale tak, na, tak szczerze, gdzie ona jest? A, tam. Kobieto, ty nawet swojej mapy nie widzisz. Wiecie co? Aha, i chciałam wam tylko coś pokazać. Może wiecie, ale mm, pokażę wam bugę na darmowe ubrania. I mówię tak naprawdę, na niektórych to nie działa i generalnie no nie działa to na cały czas. O, fajna czapa. I popatrzcie, po prostu robimy coś takiego i dajemy Enter. No, a tu akurat na tym nie, mi nie działa. Ale na większości działa po prostu. Um, na przykład na tym działa, ale ja nie chcę to ubierać. Podoba mi się bardzo ta czapka, ale... O, działa! I patrzcie, klikam Enter, no i mam tą czapkę. Ale teraz to wygląda jak jakiś taki debilek. Bo wygląda, jakbym była łysa, szczerze. Ale tak szczerze. Ale generalnie podoba mi się ta czapka, bo <laughs> to jest fajne takie. Więc jestem mistrzynią robienia bugów. E, wow. A, o Jezu. O Jezus, biedny koń. Także e, lecimy. Aha. Okej. I mi się ogólnie podoba ta czapka. Spoko jest.
O ja cię. Dobra, ja będę już szybciej przed tobą, bo nie chcę się na ciebie czekać. I gdzie to jest? Hm? To jest! Uuu, te kamienie. Oh my god. Pojedziemy do tych kamieni? Czy nie? Nie. Mm. Czemu? Kurczę. O kurczaczki. Dobra, ja już będę kończyła ten odcinek, bo nie chcę mi się szczerze robić tych zadań. No ale słuchajcie, ja już kończę. I słuchajcie, przepraszam, że ten odcinek trwa tylko pięć, dziesięć minut. Jakoś tak. Ale mam przeznaczony czas i mam tylko szesnaście i czterdzieści osiem minut. E, szesnaście minut i czterdzieści osiem sekund. Więc ja już z wami się żegnam i do następnego. No i tak, e, może dziś będzie odcinek, jak kupuję konia, może nie, może tak. No ale co, do następnego odcinku i pa!